Kto to powiedział?
Dzięki za subika, za Night'a znaczy.
Tripl. 7 złotych. Dobra Kario, ja lecę na siłkę.
No, to czym się?
Potem nadrobię zapis streama. Rzucam na odchodne link do wywiadu warszawskiej siłki ze Szmeksim z dzisiaj. Liczę na dobry pocisk białorycerzyka dzisiaj.
No, spoko, spoko.
Pozdro.
No, dzięki z Night'a. To wejdźmy tu. Nie jest to. Ctrl C. Okej. Ale to nie szmeksy, gościu! Why the Division Sucks review to jest, gościu! To nie szmeksy! Dzięki z Night'a. Będziemy reagować na ten film. To Multi mnie zainspirował. Tutaj miałem jeszcze zareagować. Tutaj. Zobacz, czekaj, na co... O, patrz, tu jeszcze reaguje. Nie, ogląda. Moment.